Zakładka Dieta to miejsce, gdzie znajdziesz dietę dostosowaną do Twoich potrzeb, przygotowaną przez Twojego prowadzącego. W kalendarzu po prawej stronie znajdziesz również informacje o planie diety na poszczególne dni. Klikając przycisk Dieta, przejdziesz do danego dnia. Tutaj możesz sprawdzić, jakie posiłki są przewidziane na dany dzień, poznać ich wartości odżywcze oraz zobaczyć przepis, klikając na przycisk Przepis. Jeśli zjadłeś dany posiłek, kliknij przycisk Zjedzone. Automatycznie ilość kalorii zostanie wliczona do zakładki Rezultaty. Dla realizacji celów treningowych i zdrowotnych ważne jest, aby po każdym posiłku kliknąć przycisk Zjedzone. Dzięki temu Twoja kaloryczność będzie dokładnie podsumowana. Na końcu kliknij Zakończ. W razie potrzeby i po wcześniejszych ustaleniach z prowadzącym możesz indywidualnie ustawić czas startu diety, klikając przycisk Zmień datę rozpoczęcia.